Witajcie w naszej dzisiejszej rozmowie. Zanurzymy się dzisiaj w, fascynujący okres polskiej historii, pierwszą połowę XIX wieku.
Dzień dobry. Okres niezwykle trudny.
Tak, Polski jako niepodległego państwa nie ma na mapach Europy, prawda? Zabory. Ale jednocześnie, i to jest ten paradoks, polska kultura przeżywa wtedy, niesamowity rozkwit.
Dokładnie. To czas wielkich sporów, ale też wspaniałych dzieł, narodzin idei, które do dziś jakoś tam kształtują naszą tożsamość.
Spróbujemy zbadać, jak w tych, naprawdę ciężkich warunkach rozwijała się literatura, sztuka, nawet architektura. Jak artyści, myśliciele próbowali odpowiedzieć na te wyzwania epoki.
I jak kultura stała się takim, powiedzmy, schronieniem dla ducha narodu, przyjrzymy się głównym nurtom, postaciom, kto nadawał ton.
No właśnie, a zaczniemy od takiego, wielkiego starcia idei. Coś, co wstrząsnęło polskim światem kultury na początku stulecia. Gotowi?
Zaczynajmy.
Rozpakujmy to. Wyobraźmy sobie taką, no nie wiem, wielką debatę. Pojedynek na ideę, na style. Po jednej stronie mamy klasyków. Co ich charakteryzowało?
Przede wszystkim wiara w rozum, ład, harmonię. Wszystko miało być uporządkowane, jasne, logiczne.
Inspiracje? Skąd brali wzorce?
Głównie ze starożytności. Grecja, Rzym to był dla nich ten ideał. Sztuka uniwersalna, zrozumiała dla wszystkich, wykształconych, oparta na jasnych zasadach.
No tak, jak w architekturze, prawda? Dążenie do symetrii, spokoju. Pałac na wodzie w Łazienkach, wspomniałeś o nim w materiałach, on był odnawiany właśnie w tym duchu.
Tak, w latach 1816-1822 przez Jakuba Kubickiego widać tam tę harmonię, ten spokój formy. Klasycyzm wyrastał z oświecenia, to jasne.
I co ciekawe, w Królestwie Polskim, tym utworzonym w 1815, miał wsparcie władz.
No właśnie, budowano w tym stylu gmachy użyteczności publicznej. Urzędy, sądy, teatry. To miało pokazywać porządek, stabilność, taką, powagę państwa.
A nauka też była ważna.
Oczywiście, ośrodki naukowe, jak założone w 1800 roku Towarzystwo Przyjaciół Nauk w Warszawie albo Uniwersytet Warszawski otwarty w 1816. Promowano wiedzę, naukę, racjonalne podejście.
Wspominałeś też o reformach edukacyjnych w Wilnie. Czartoryski.
Tak, Adam Jerzy Czartoryski bardzo dbał o rozwój szkół w zaborze rosyjskim. Kładł nacisk na nauki ścisłe, ale też, co ważne, na język polski, historię, literaturę, żeby podtrzymać polskość.
Ale wtedy na scenę wkraczają oni.
Romantycy. Młodzi, zbuntowani, pełni pasji. Zupełnie inna bajka.
Zdecydowanie. Dla nich najważniejsze były uczucia, emocje, duchowość, indywidualność. To, co w człowieku wyjątkowe. Serce, nie tylko rozum.
A inspiracje? Gdzie ich szukali?
Fascynowała ich historia, ale bardziej średniowiecze. Ludowe legendy, tajemniczość natury, no i kluczowe – naród, duch narodu.
I tu dochodzimy do tej symbolicznej daty 1822. Adam Mickiewicz wydaje ballady i romanse. To była rewolucja, prawda?
Tak, absolutnie. Jak rzucenie rękawicy klasykom. Zamiast tego uporządkowanego ogrodu klasycystycznego, nagle mamy dziki, tajemniczy las, pełen duchów, namiętności.
I to trafiło w Polsce na podatny grunt. Dlaczego?
No właśnie, w sytuacji braku własnego państwa, gdzie indziej Polacy mogli pielęgnować swoją tożsamość, marzyć o wolności, mówić o cierpieniu, o walce, właśnie w kulturze, w literaturze, w sztuce.
Czyli kultura stała się taką przestrzenią wolności?
Taką przestrzenią zastępczą. Tematy narodowe, patriotyzm, poświęcenie to stało się centralne dla romantyków. Mickiewicz, Słowacki, Krasiński, oni wszyscy wierzyli, że kultura ma służyć sprawie narodowej.
Podtrzymywać ducha.
Dokładnie. Podtrzymywać ducha w tych trudnych czasach.
Okej, a teraz spójrzmy na budynki. Mówiliśmy o klasycyzmie, zwłaszcza w tych oficjalnych realizacjach w Królestwie Polskim. Warszawa. Antonio Corazzi.
Tak, Włoch, który miał ogromny wpływ na wygląd Warszawy. Monumentalny Teatr Wielki budowano od 1825 roku. Pałac Staszica, który przebudował.
Widziałem ilustrację Pałacu Staszica, rzeczywiście widać ten ład, powagę.
Albo Chrystian Piotr Aigner. Kościół Święta Aleksandra na Placu Trzech Krzyży. Też klasycyzm. Co widzimy? Kolumny, portyki, symetria, wrażenie ładu.
Trochę jak takie idealnie dopasowane klocki.
Można tak powiedzieć. Te budowle, często finansowane przez państwo, miały wyrażać pewien porządek, trwałość, nawiązywać do wielkich wzorców europejskich. Architektura stała się narzędziem kształtowania przestrzeni publicznej.
Ale romantyzm też wniósł coś do architektury.
Oczywiście pojawił się styl neogotycki.
Neo, czyli nowy gotyk.
Tak. Zamiast jasnych, harmonijnych form, inspiracje średniowiecznymi zamkami. Wieże, łuki ostre, blanki, czyli te ząbki na murach.
Jakieś przykłady?
Pałac w Dowspudzie. Jego ruiny są bardzo malownicze, zaprojektowany dla generała Ludwika Paca.
Albo zamek w Kórniku przebudowany w tym duchu.
Czyli tu już nie chodziło o spokój i harmonię.
Nie. Tu chodziło o nastrój, tajemniczość, odwołanie do przeszłości, do legend rycerskich. To emocje i historia wyrażone w kamieniu, a nie tylko rozum i porządek.
To dobrze pokazuje ten kontrast między klasycyzmem a romantyzmem.
Zdecydowanie. Klasycyzm szukał piękna uniwersalnego, opartego na rozumie. Neogotyk chciał budzić emocje, podkreślać historyczne korzenie, tworzyć takie malownicze, indywidualne siedziby.
Dobrze, przejdźmy teraz do momentu kluczowego historycznie. Rok 1831. Upadek powstania listopadowego.
Tak, moment tragiczny. Wielu Polaków, zwłaszcza tych zaangażowanych w walkę, żołnierzy, polityków, ale też pisarzy, artystów, musiało uciekać przed represjami. Rozpoczęła się wielka emigracja.
Gdzie jechali?
Głównie do Francji.
Tak, przede wszystkim do Francji, do Paryża. Paryż stał się taką nieformalną stolicą Polski. Tam koncentrowało się życie polityczne emigracji, na przykład wokół księcia Adama Jerzego Czartoryskiego i jego stronnictwa Hotel Lambert.
Ale przede wszystkim życie kulturalne, tak.
Przede wszystkim życie kulturalne i intelektualne. I to właśnie tam, na emigracji, powstały jedne z najważniejszych dzieł polskiej literatury. Pomimo tej tragedii narodowej, polski duch twórczy płonął tam niezwykle jasno.
I tu mamy tych gigantów. Adam Mickiewicz. Co tam powstało?
No właśnie, trzecia część Dziadów, wstrząsające dzieło o martyrologii Polski i Pan Tadeusz, nasza epopeja narodowa.
Juliusz Słowacki. Kordian. Dramat o dylematach młodego patrioty.
Zygmunt Krasiński.
Nieboska komedia. Głęboki dramat filozoficzny. No i Cyprian Kamil Norwid, choć on był może trochę osobnym zjawiskiem.
Ale to nie tylko literatura, muzyka. Fryderyk Chopin.
Oczywiście Chopin w Paryżu, jego muzyka to kwintesencja polskości. Mazurki, polonezy, przetworzone w uniwersalny język sztuki.
Ta ilustracja dworku w Żelazowej Woli, stamtąd to wszystko wyniósł.
Tak te inspiracje, tę nostalgię przetworzył w coś absolutnie genialnego, rozumianego na całym świecie.
I w tej atmosferze emigracyjnej, po klęsce powstania, rozwinęła się idea mesjanizmu. Co to takiego było?
To było takie, bardzo specyficzne przekonanie, że Polska, cierpiąc pod zaborami, ma do spełnienia wyjątkową misję, jak Chrystus. Poprzez swoje cierpienie ma przynieść wyzwolenie innym narodom Europy.
Czyli cierpienie miało sens.
Tak, ta idea nadawała sens temu trudnemu losowi. Najpełniej wyraził to Mickiewicz w Dziadach czy Trzeciem i Księgach Narodu Polskiego i Pielgrzymstwa Polskiego. To dawało Polakom poczucie jakiejś wyższej misji.
A żeby nie zatracić korzeni, pojawiła się potrzeba dokumentowania kultury ludowej.
Tak, to też bardzo ważne. W obliczu tej polityki zaborców rusyfikacji, germanizacji, ratowanie kultury ludowej stało się palącą potrzebą. I tu pojawia się Oskar Kolberg.
Niesamowita postać.
Prawda. Człowiek, który poświęcił życie na spisywanie pieśni, zwyczajów, opowieści polskiego ludu. Jego dzieło Lud to jest po prostu monument. Bez niego ogromna część tej kultury by przepadła.
Dobrze, to była naprawdę intensywna podróż. Spróbujmy teraz to jakoś podsumować. Te najważniejsze punkty, które warto zapamiętać. Może do powtórki się przyda.
Dobry pomysł. Po pierwsze, okres. Pierwsza połowa XIX wieku. Czas zaborów, brak państwa, ale intensywny rozwój kultury narodowej.
Po drugie, spór ideowy. Klasycyzm kontra romantyzm. Rozum kontra uczucia. Ład kontra naród. Symboliczny początek romantyzmu 1822, ballady i romanse Mickiewicza.
Po trzecie, architektura. Dominujący klasycyzm w budownictwie publicznym jak Teatr Wielki w Warszawie, ale też neogotyk, inspirowany średniowieczem jak Pałac w Dowspudzie. Emocje w kamieniu.
Po czwarte, ośrodki kultury. W kraju Warszawa, Wilno, Kraków, Lwów, Poznań. Ale po 1831 kluczowa staje się wielka emigracja, głównie Paryż.
Po piąte, wielcy twórcy, głównie romantycy tworzący na emigracji. Mickiewicz, Słowacki, Krasiński, Norwid, no i Chopin. W kraju też ważny Aleksander Fredro, komediopisarz.
Po szóste, mesjanizm. Ta ważna idea romantyczna, Polska jako Chrystus narodów, cierpiąca za innych.
I po siódme, najważniejsza chyba rola kultury. W czasach niewoli to ona była głównym nośnikiem polskiej tożsamości. Podtrzymywała ducha, nadzieję, była jakby państwem zastępczym.
Rzeczywiście, jak na to spojrzeć, to kultura w tamtym czasie była czymś znacznie więcej niż tylko, no nie wiem, pięknymi wierszami czy budynkami. To była arena walki o polską duszę, o przetrwanie narodu.
Taka odpowiedź na brak państwa. I to prowadzi do takiej szerszej refleksji, prawda? Jaką rolę kultura odgrywa dzisiaj?
No właśnie, czy w obliczu naszych współczesnych wyzwań, globalizacji, technologii, podziałów, sztuka, literatura, muzyka nadal mają tę moc? Moc podtrzymywania ducha, jednoczenia, a może zadawania trudnych pytań?
To ciekawe zagadnienie. Coś do przemyślenia dla każdego z nas.